Polska w coraz większym stopniu jest państwem wyznaniowym, podporządkowanym Kościołowi katolickiemu i religii katolickiej. Nie tylko Kościół w Polsce ma mnóstwo przywilejów ekonomicznych, gospodarczych, ale też Kościół w coraz większym stopniu po prostu dominuje nad państwem, wasalizuje sobie kolejne instytucje życia publicznego. Zgodnie z 25 artykułem Konstytucji RP władze publiczne Rzeczpospolitej Polskiej mają zachowywać bezstronność, podkreślam, bezstronność w sprawach przekonań religijnych, światopoglądowych i filozoficznych. Bezstronność. Tymczasem parlament, który powinien stać na straży tejże bezstronności, jak wszyscy Państwo pewnie wiecie, w tymże parlamencie jest krzyż. Krzyż, czyli symbol bardzo określonej wiary. Krzyże są również w innych instytucjach publicznych, są w szkołach publicznych, są w szpitalach, są w urzędach publicznych, są w bardzo wielu instytucjach, które, no jak mówi konstytucja, powinny stać na straży właśnie bezstronności. Niestety nie chodzi tutaj tylko o krzyże, o symbole, ale również coraz więcej jest wydarzeń, które wiążą polskie państwo z Kościołem katolickim. Na przykład w listopadzie ubiegłego roku mieliśmy, uwaga, uwaga, akt uczynienia Polski krajem, w którym królem i panem jest Jezus Chrystus. I nie byłoby w tym nic bulwersującego, gdyby to było święto, że tak powiem, czysto kościelne. Tymczasem w tym podporządkowaniu państwa Jezusowi Chrystusowi brał udział prezydent Andrzej Duda, brał udział mnóstwo posłów i senatorów. Natomiast w tym akcie, że tak powiem, podporządkowania państwa Jezusowi mówiło się między innymi o tym, że podporządkowany Jezusowi jest polskie państwo, polski naród, polska wieś, urzędy pracy, również instytucje, więc de facto był to akt uczynienia Polski państwem wyznaniowym, w czym, jak mówiłem, brali udział przedstawiciele władz publicznych. Ale nie tylko o to chodzi, dlatego że ostatnio mamy wysyp bardzo dziwnych inicjatyw. Oto w polskim parlamencie jest uchwała, gdzie się podkreśla wartość również dla polskiej polityki zagranicznej objawień fatimskich. Około 50 posłów podpisało się pod taką uchwałą. Podkreślam, w Konstytucji mamy o bezstronności, a tutaj mówi się o bardzo ważnej roli objawień fatimskich. Mamy pomysł, żeby świętem była rocznica Chrztu Polski, świętem, które miałoby uwiecznić, że tak powiem, podkreślić rolę chrystianizacji w przeszłości i chrystianizacji dzisiaj, tak? W związku z tym mamy również kierunek ku dalszej chrystianizacji Polski. Mamy więc dosyć jasny kierunek, w jaki sposób na poziomie symbolicznym ma funkcjonować polskie państwo, dlatego że kolejny pomysł z ostatnich dni, z ostatnich tygodni to jest mianowanie patronem województwa kujawsko-pomorskiego Jana Pawła II, kolejnego świętego, który skądinąd niespecjalnie był świętym, miał wiele na sumieniu, ale tutaj akurat nie o to nawet chodzi. Po prostu państwo, które powinno być bezstronne swoimi patronami, czyli ludzi, którzy są związani z bardzo określoną religią. Tak na marginesie jest również pomysł, żeby było Święto Jana Pawła II, święto narodowe, święto państwowe, więc znowuż te symbole, osoby związane z konkretną religią mają być uniesione do roli, że tak powiem, ogólnopaństwowej i ogólnopublicznej. Przejdźmy do konkretnych dziedzin instytucji życia publicznego. Oto tuż po objęciu funkcji ministerialnej niejaki Antoni Macierewicz, no jakby nie było szef polskiego wojska, powiedział bardzo charakterystyczną formułę, oto mianowicie, że siłą polskiego wojska jest wiara. Wiara symbolizowana przez krzyż. Mamy więc armię podporządkowaną Bogu. Jest to mniej więcej taka formuła jak ISIS w gruncie rzeczy, tak bezpośredni splot siły militarnej z wartościami religijnymi. Na żadną bezstronność zawartą w polskiej konstytucji nie ma tutaj oczywiście miejsca. Mamy więc wojsko, ale uwaga, uwaga, religia również wchodzi do służby zdrowia. Coraz częściej się mówi o klauzuli sumienia, co w praktyce oznacza zielone światło dla różnej maści fundamentalistów religijnych. Oto na przykład, kiedy kobieta jest zgwałcona, to lekarz ma prawo odmówić jej legalnej aborcji. Może ją po prostu nie przyjąć. I na przykład są już województwa, gdzie praktycznie legalne w polskim systemie prawnym dokonanie aborcji nie jest możliwe ze względu na dowartościowanie fundamentalistów religijnych. I to jest jakby służba zdrowia, która pozwala dyskryminować ludzi, pozwala nie leczyć ludzi, odmawiać im legalnych świadczeń z tego powodu, że lekarz jest po prostu fundamentalistycznym katolikiem. Ten rodzaj myślenia wkracza również, co ciekawe, do aptek. Właściwie chciałoby się powiedzieć, jest to śmieszne, ale niestety jest to prawdziwe i przez to staje się straszne. Pojawia się sieć aptek pro-life, w których nie można kupić środków antykoncepcyjnych, nie można kupić prezerwatyw, ale nie można też tabletek dzień po, w ogóle nie można środków antykoncepcyjnych. Po prostu te apteki promują katolicki model życia, są podporządkowane bardzo określonemu wyznaniu. Więc mamy jakby kolejny wymiar życia. Jakby było mało, oczywiście temu religijnemu paradygmatowi jest też podporządkowana edukacja, dlatego że w państwowych szkołach, które powinny być bezstronne zgodnie z konstytucją, naucza się jak najbardziej katolickiej religii, a w przygotowywaniu podstaw programowych, nie tylko do religii, ale też na przykład do języka polskiego czy wiedzy o społeczeństwie biorą udział księża. Więc edukacja też jest podporządkowana katolicyzmowi. Co ciekawe, również media są podporządkowane, dlatego że w ustawie o radiofonii i telewizji również mamy wpisane wartości chrześcijańskie. Chociaż bezstronność po raz szósty już chyba podkreślam, jest w Konstytucji RP. Więc również tutaj. I może ostatnia sprawa, chciałoby się powiedzieć, najśmieszniejsza z tego wszystkiego, ale w pewnym sensie domyka klamrę, to są słynne uczucia religijne. Uczucia religijne, które, nie wiem czy Państwo wiedzą, one wcale nie chronią nawet katolików, one chronią Boga, chronią bogów. Zgodnie z ustawą o paragrafem o uczuciach religijnych nie wolno obrażać bóstw. Nie można obrażać bóstw i nie można źle się wypowiadać o miejscach, w których się uprawia kult. Czyli nie można obrażać Jezusa Chrystusa, nie można również obrażać na przykład świątyni Opatrzności Bożej.
Mamy więc prawo, które służy de facto katolicyzmowi, służy wierze, bo w tej ostatniej sprawie oczywiście nie ma nic o uczuciach ateistów. Konkludując w takim razie, właściwie polskie państwo jest coraz bardziej podporządkowane doktrynie religijnej i w coraz większym stopniu tak naprawdę odchodzi od Konstytucji RP i odchodzi od demokracji na rzecz państwa wyznaniowego właśnie.